Annyeonghaseyo, witam Was na moim kanale w szóstym vlogu z serii Odliczenia do wakacji. Mamy dzisiaj 6 czerwca i jest dosyć godzina późna, ponieważ tak jakby miałam nie nagrywać vloga, ponieważ nic by się ciekawego nie działo i ten vlog by się składał tylko z 3 minut pewnie. Ale uznałam, że no dobra, Angelika, nagraj, zobaczymy, co z tego wyniknie. Jeśli nie będzie ciekawe, to po prostu usuniesz ten materiał i po prostu nie wstawisz. Dzisiaj jestem bez makijażu, bez rzęs, bez pomadki, bo uznałam, że po prostu już mi się nie chce. Jest późna godzina, nie ma sensu na darmo używać kosmetyków i po prostu marnować. I tak za kilka godzin bym to zmyła. Więc dzisiaj tak normalnie, domowy vlog, tak jak zwykle. I powiem Wam, że jestem dzisiaj w bluzce, w której byłam dokładnie rok temu, w tym samym dniu w odliczeniu do wakacji. Więc wyciągnęłam ją z szafy i ponownie założyłam i jest taka letnia, już przypominająca wakacje, więc założyłam ponownie. Pogoda dzisiaj jest naprawdę śliczna, mimo tego, że ma być burza, więc zobaczymy, czy ta burza będzie, czy jednak nas ominie, ale jeśli będzie, to nigdzie nie wyjdę i zostanę w domu, więc zrobię sobie po prostu trening i nigdzie nie wyjdę na żaden rower, rolki itd. Więc zobaczymy, jak to będzie z tą burzą. Na razie świeci piękne słoneczko, więc trzymajmy kciuki, że tak będzie dalej. Postanowiłam, że do Was tak troszeczkę pogadam, opowiem Wam, co będzie się dziać w najbliższych tygodniach. Więc dokładnie za tydzień będę mieć bal ósmoklasisty. I się zastanawiam, czy tak jakby wziąć aparat, nagrać jakieś skrawki, czy może jednak zostawić i albo w ogóle nie nagrywać, bo wiecie, bal mam od 17 do 21, jakoś tak. I nie wiem, czy chcecie jakieś skrawki z balu, zobaczymy w ogóle, jak to będzie wyglądać ten bal. Czy nie będę czuć się, wiecie, niekomfortowo z tym aparatem, więc zobaczymy. No, więc ja już jeśli chodzi o sukienkę, to powiem Wam, że sukienkę właśnie wczoraj zamówiłam właśnie o godzinie 23, więc super, tydzień przed balem ósmoklasisty zamówiłam sukienkę. Więc zobaczymy, czy w ogóle przyjdzie, bo czas wysyłki jest do tygodnia, więc nie wiem, czy przyjdzie, po prostu nie wiem. Jeśli chodzi o sukienkę, to pewnie Wam pokażę w dniu, w którym przyjdzie, albo po prostu pokażę Wam w dniu, w którym ją ubiorę na ten bal. Więc zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Ja i tak wszystko robię w ostatniej chwili, więc u mnie to jest standard, słuchajcie, i w ogóle w mojej rodzinie robienie wszystko na ostatnią chwilę to jest naprawdę standard, więc nie dziwcie się. Napiszcie, czy Wy też już mieliście bal, czy macie bal.
風のになんか嬉しそうだね。そんな日はケーキで旅するの。
とするたびまだ知らない優しい気持ちになる。今日はリップ塗りましょう。任せてね、ぴったり合う色見つけてあげる。ハッピーストレンジです。とっておきなのみんなでおしゃべり仲良しタイム。寂しい時も元気になれるよ。君がね、そっと手を握って照れながら励ましてくれるから。
Wyszłam sobie na dwór, jednak nie ma burzy i zrobiłam sobie smoothie. Jest ona z truskawek, maślanki, nektarynki oraz banana, więc dodałam jeszcze listki mięty, więc będzie pyszne.
愛なのどんどん思い出が膨らんでときめくね。ハッピーストレンジです。私たちずっと一緒ね。約束幸せリズム。君だけ少しテンポがずれても平気よ。笑顔でドキドキそわそわしながら一番に言いたいの。おはようっていつまでも。
Cześć kochani, mamy dosyć późniejszą godzinę, ja jestem cały czas na dworzu, bo nie było burzy, jest ładnie i jest taki, wiecie, chłód, nie jest już tak gorąco i można normalnie siedzieć na dworzu. Nadganiam sobie YouTube'a, ponieważ nie oglądałam zbytnio, chociaż i tak mam małe zaległości, więc jest git. Ale chcę mieć już, wiecie, na wakacje luz, żeby być na bieżąco z tymi youtuberkami, które oglądam i youtuberów, którzy oglądam, żeby być na bieżąco z nimi. No i teraz słuchajcie, idę zaraz już do domu. Nie wiem, co będę robić jutro, idę znowu do szkoły. Już tak mi się nie chce, chciałabym wakacje, no ale już niedługo, więc jeszcze tylko tydzień, 2 tygodnie, więc będzie git. Czemu ten czas tak szybko leci i mamy już 21 godzinę? Jak? Jakim cudem, jak na dworzu jest jasno i nie obejrzałam nawet dramy, nie zmontowałam nawet tego vloga. Po prostu nie starcza mi dnia, ludzie, żeby to wszystko zrobić. No masakra jakaś. W ogóle teraz na dole leci Zmierzch i leciła pierwsza część i mnie tak kusi, żeby to obejrzeć, ale tak mówię, Angelika, masz zmontować filmik. Musisz obejrzeć chociaż jeden odcinek dramy. Wiesz, jak dramy są dla ciebie ważne. No ja takie mówię, no dobra. No ale dobra, jeszcze tylko jutro do szkoły, w poniedziałek i w środę. I wolne, więc Jej! Postanowiłam, że sobie zapalimy wosk Yankee Candle i dawno w ogóle nie zapalałam, więc ale już zbliżają się wakacje, więc jakiś taki wakacyjny zapach. Tutaj mamy jeszcze moje książki, oczywiście nie wszystkie, z którymi niedługo się żegnam i będę już je oddawać do środy, więc słuchajcie, już niedługo i się z nimi żegnamy. Ja wam mówię, ta drama jest po prostu genialna i okazało się, że ma 36 odcinków. Ja tego nie przeżyję, słuchajcie. Byłam pewna, że to ma 16 odcinków, a to taka kurde niespodzianka, że to ma 36. Czy wy to widzicie? No czy to jest 20? Next. <laughs> Nie mogę znaleźć, dobra. I tu ma 36. Kumacie to? Kumacie to? Kumacie to? Jezu. Aż wyszłam z kadru, słuchajcie, no ale jeju, co to się będzie dziać przez te wszystkie odcinki? Jestem ciekawa, dopiero jestem na 10. <laughs> Okej, kochani, więc to już tyle na tym vlogu. W ogóle nie wiem, dlaczego cały czas chodzę w kucyku, ale jest mi wygodniej, chłodniej. I zawsze jak się żegnam, to jestem w kucyku, więc okej. Słuchajcie, jutro mamy 7 czerwca i prawdopodobnie będę jechać, nagrywać pewien filmik, więc zobaczymy, jak to będzie, ale raczej będę też vlogować i będę nagrywać ten filmik, więc trzymajmy kciuki, że mi to wyjdzie w ogóle, żebym nie miała tutaj za dużo materiału, tutaj za mało, więc no zobaczymy, jak to wyjdzie. Odezwę się do Was jutro. Więc to tyle na tym filmiku. Pamiętajcie o łapeczkach w górę, o subskrypcji na dole, o komentarzach, bo rozdaję Wam serduszka. No i co, do zobaczenia już jutro, więc to tyle i bye! Saraniejo!